Ostatnie chyba starcie. Tak jest. Maciej był pierwszy. Sława mu! Brawa dla niego! Ale to jeszcze nie koniec, bo teraz już szykuje się druga para. I teraz będzie... Yy, troszeczkę zmieni się ten spektakl, bo naprzeciwko tarczownika z mieczem stoi zawodnik z toporem duńskim. Typowa broń, nazy- dlaczego topór duński? On nazywał się Danak, wymyślona broń przez Duńczyków, bardzo zaczepna, bardzo ostra, bardzo... Będziesz zarówno atakował, jak i bronił się. Najważniejsza jest postawa, najważniejsza jest garda, a potem już wszystko przyjdzie samo. Sekwencja ruchów na głowę, na bok głowy, na uda. Tak samo będzie wyglądała obrona.
Pięć.
Pięć.
Raz, dwa, trzy,
Tak, cztery, pięć. Rozpoczynamy. Nie, góra, góra. Raz, powrót do gardy. I tak samo. Teraz zapraszam Ciebie. Postawa niska, bliżej końca. Niska postawa na nogach, nie obawiasz się i atakujesz. Głowa, spójrz.
Trzymasz gardę w ten sposób.
Wojtku, Wojtku, spójrz. Atakujesz głowę raz, wracasz do gardy. Atakujesz górę głowy. Dwa, wracasz do gardy. Trzy, wracasz do gardy. Cztery, wracasz do gardy. Pięć, wracasz do gardy. Tak, rozpoczynamy. Na pięć ruchów, zegarek.
Atakujemy.
Startujemy, atakuj.
Od góry.
No, bok. Druga strona, druga strona, odwrotnie. Tak, tak. I teraz noga, tak. No. I druga strona, tak. I jeszcze raz to samo. Głowa, tak, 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 tak. Jeszcze raz, atakuj. Drużyna Smoki Sigurda, jak widać, odtwarzamy czasy Słowian i Wikingów od dziewiątego do jedenastego wieku. Czym się zajmujemy? Zajmujemy się realizowaniem naszej pasji, czyli właśnie odtwórstwem, walką, warsztatami, muzyką, rzemiosłem, kulturą i sztuką wczesnego średniowiecza. Dlaczego tutaj dzisiaj jesteśmy? A to dlatego, że mamy festyn, który jest organizowany przez Dom Kultury Krąg, w którym również nasza drużyna bierze udział jako jeden z pokazów.
Widzę, że jest mnóstwo osób, nie tylko walczących, ale zainteresowanych. Kto w takim razie może do Państwa należeć, do tej do drużyny?
Do naszej drużyny może należeć każdy, jeżeli skończył szesnaście lat i ma zgodę rodziców między szesnastym a osiemnastym rokiem życia. Limitu wiekowego u nas nie ma. A kto może być? Osoby, które są zainteresowane walką, zainteresowane historią, rzemiosłem, warsztatami, kulinariami oraz śpiewem, bo to jest cały krąg naszych zainteresowań, to, tego, co realizujemy na co dzień.
Co jeszcze dzisiaj zobaczymy?
Co jeszcze dzisiaj zobaczymy? Zobaczymy pokaz tak zwanej reakcji pogańskiej. Zobaczymy pokaz treningu młodego wojownika, który rozpoczyna swój szlak Bojowy oraz zobaczymy przekazanie broni przez młodych wojowników doświadczonemu nauczycielowi. No, teraz inna sekwencja. Ale widzę, że się nie poddaje, walczy. Tak, świetnie, bardzo dziękuję. Bardzo nam się podobało. Widzę, że Wojtek jest świetnym młodym wojownikiem, który świetnie się w tym sprawdzi, więc mamy prezent dla klubu i dla Wojtka. Zapraszamy Cię, Wojtku. Jak wiecie, współpracujemy ściśle z klubem. Tutaj trenujemy, tutaj się bawimy, tutaj mamy swoje warsztaty, więc chcemy zostawić swój ślad, żeby klub Krąg takim świetnym kręgiem jest, żeby również był kręgiem wikingów i domem wikingów. Dlatego przekazujemy naszą tarczę, żeby wisiała w waszym klubie. Sława! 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 Proszę Państwa, od dzisiaj tarcza Smoków Sigurda zawiśnie w klubie Krąg. Ale to nie wszystko. To nie wszystko. Poproszę teraz wszystkich młodych wojowników i poproszę Macieja, bo to nie koniec prezentów. My mamy tutaj już taką szczególną uroczystość, którą mają młodzi wojownicy do swojego nauczyciela. W imieniu wszystkich młodych wojowników Maciej otrzymuje swój saks nowy. Sława!
To jest tęcza, tak? To jest twoja, no śliczna, ale to sama...
A tu jest tutaj moje, tu są te dwa takie.
Zaraz, zaraz, zaraz. Ale to sama namalowałeś, czy ktoś ci pomagał? Takie ładne, duże. Co robiłaś?
Robiłam tarczę kwiatkową.
A pokażesz nam?
Tak.
To była trudna praca?
Nie.
Nie. I podoba ci się tutaj?
Tak.
Dobrze.
Ja mam tarczę J D Team, bo my z kolegami jesteśmy J D Team. Tu jest taka jedna większa tarcza pokazowa, a tu jest taka mniejsza tarcza, taka bardziej no.
A jak ci się podobają zajęcia dzisiaj tutaj?
Dobrze, podobają mi się.
Dobrze się bawisz. Co nam jeszcze powie?
Tak.
Powiedz, jak się bawisz dzisiaj?
Fajnie bardzo.
Co jeszcze chcę powiedzieć? O, dziewczynka nam powie, co tutaj robisz, jak ci się podoba.
Dobrze.
Dobrze jest? Fajnie? A co zrobiłaś? Pokaż, co masz teraz? Co to jest?
Tarcza kwiatkowa.
Proszę w takim razie powiedzieć, co tutaj dzisiaj robiłyście?
E, patrzyłam, jak em, biją się tutaj wszyscy oni tutaj. E, ze siostrami malowałam e, farbami tarczę. No i teraz będziemy, może później będziemy jeść i, i będzie fajnie.
Ja tu malowałam z moją koleżanką e, młodszą ode mnie Nadią.
E, Ja tutaj patrzyłam na teatr wikingów, e, potem patrzyłam, jak tutaj sztuki walki były i tutaj pokazywali, jak można się jakby obronić w starożytnych czasach. E, Potem mogliśmy pomalować tutaj takie różne tarcze i zrobić właśnie e, różne takie tarcze. No i potem będzie grill i będzie można jeść i tu już jadłam też szaszłyka i bardzo jest dobry.
No, piknik sąsiedzki to jak? A odsuniesz trochę ten chlebek, bo nie mam gdzie położyć. My też chcemy taką ładną sałatkę, my też chcemy.
Люблю Чорноморчика, люблю дуже. Чорноморець, матенько, Чорноморець, вивів мене босою на морозець. Вивів мене босою на морозець.
Co dzień.
Jesteśmy, jesteśmy bardzo różnymi osobami. Tak naprawdę się, jesteśmy z tak różnych kręgów, e, środowisk, że no to aż trudno powiedzieć, ale no właśnie łączy nas jedno. Zamiłowanie do historii, zamiłowanie do tego wczesnego średniowiecza i staramy się je odtwarzać na każdy możliwy sposób. Czyli no my akurat śpiewamy, <laughs> bo już nie mówiąc o tym, że śpiewanie zawsze bardzo spala, spaja tak grupę, czyli przy wyjazdach jak wspólnie śpiewamy, to tak się robi milej, wspólnie siedzimy, wtedy jest, jest, jest sympatyczniej. Dlatego to trenujemy, żeby, żeby właśnie umilać sobie ten czas na wyjazdach, ale jednocześnie też właśnie dlatego, że staramy się, żeby te piosen-, te pieśni to były te pieśni, które były śpiewane dawniej. Czyli właśnie odtwarzanie historii jako kolejny tego aspekt. Tak jak staramy się odtwarzać strój, tak jak się panowie starają odtwarzać technikę walki, tak my staramy się odśpiew-, ten śpiew i technicznie i, i właśnie wyciągać gdzieś tam z zakamarków, z archiwów stare pieśni, żeby, żeby je śpiewać później.
A kim jesteście na co dzień?
No ja akurat jestem na przykład bibliotekarką. <laughs>
A koleżanki?
Jestem doktorantką biologii.
Koordynatorem biura serwisu. To był przypadek. E, poznałam z chłopakiem kolegę, który pochwalił się, że należy do grupy historycznej. Poszliśmy na trening e, i zostałam. Na co dzień walczę włócznią, ale dzisiaj zasilam szeregi śpiewających.
A pani jak trafiła tutaj?
Ja od dzieciństwa interesowałam się średniowieczem, uwielbiam gry R P G i tak stwierdziłam, że chciałabym w jakiś sposób również pod względem historycznym bardziej to wejść, aniżeli larpowym, dlatego znalazłam się tutaj te, w tej grupie.
Ja w sumie za tatą poszłam, ponieważ będąc jako turystka y, na jednym z wyjazdów, y, Usłyszałam od taty, że on by chciał być w środku, jako walczący. No i tak z początku nie byłam zbytnio do tego przekonana, a jak właśnie zasiliśmy już te kręgi tego, to tak bardzo to polubiłam, zainteresowałam się tym i...
Ale co pani robi? Śpiewa czy walczy też?
Czy ja w sumie jak już to śpiewam, bo ja nawet nie, nie zaliczam się do osób, które by mogły walczyć, ponieważ jest od szesnastu lat, a <laughs> ja nawet tyle jeszcze nie mam.
Co mnie interesuje w Smokach Sigurda? Przede wszystkim klimat. Klimat, walki, treningi, biesiady, świetna, świetne zabawy i przede wszystkim córka, która ze mną w tym uczestniczy, że jest z tego zadowolona i powiem tak, odmienność. Coś innego niż codzienność naszego życia.
Ma pan na to czas, a na co dzień co pan robi?
Zawsze znajduję czas na coś takiego. Stwierdziłem w końcu, prowadząc własną działalność, że trzeba mieć czas dla siebie, dla rodziny przede wszystkim i dla córki.
Zimą, kiedy nie występujemy, kiedy nie jeździmy, to przygotowujemy się do następnego sezonu i najczęściej właśnie doposażamy się, czyli na przykład szyjemy stroje. Ten strój, który ja mam na sobie, to jest strój, który uszyłam sama od A do Z. Jest to strój skandynawski, szwedzki. Ja mam na sobie suknię lnianą. Na tym ten, to, to coś <laughs> to jest fartuch. Tak to się nazywało. Suknia wierzchnia zwana fartuchem, która była zakładana na święty, odświętne sytuacje, dlatego że jest on, ten fartuch spinany żółwiami, żółwiowymi broszami, które, między którymi wiszą moje paciorki jako ozdoby.
Macie te do, y, brosze na przykład.
Brosze też są wykonywane przez rekonstruktorów. Broszy nie zrobiłam, ale kupiłam od e, kramu, który też zajmuje się odlewaniem e, ozdób. Zresztą ta brosza trójlistna, która jest bardzo charakterystyczna dla Szwecji, właśnie też e, została kupiona od innego rekonstruktora. I to są właśnie na takiej zasadzie, o, na przykład mam buty, które zostały uszyte przez rekonstruktora, który zajmuje się szyciem butów. To też jest ręczna robota, wszystko jest robione ręcznie, nie ma żadnych prac maszynowych, bo właśnie chcemy, żeby to, co mamy na sobie, też było jak najbardziej zgodne z prawdą historyczną. Teraz koleżanka opowie o swoim stroju, bo on się bardzo różni od mojego. <laughs>
Ja rekonstruuję Słowiankę. W ogóle mój strój jest zrobiony na podstawie rekonstrukcji według znalezisk z Opola. Konkretnie sukienka jest prosta, lniana, jednakże jest bogata, jest bardziej biesiadna i na ważniejsze uroczystości typu wesela, ponieważ jest bardzo bogato haftowana i posiada dodatkowe, dodatkowe wstawki i sam splot jest diamentowy, to znaczy, że jest bogactwo. Zazwyczaj ludzie chodzili w W lnianych sukniach, jako suknie wierzch, spodnie z surowego lnu, na które zakładały suknie wierzchnie, które były z kolei wełniane. Czy, tak, więc to jest krajka, która jest całkowicie według znalezisk z Opola, jest zrobiona w stylu bartkowym. Na głowę mam krajkę z kobłączkami. Kobłączki były y, bardzo powszechne wśród Słowian jako ozdoby. Czasami na nie naplatowano y, koraliki. Y, czyli to jest ozdoba. I tutaj mam lanulę. Lanula jest, to była szeroko rozpoznawana y, zarówno w Skandynawii, jak i na Słowiańszczyźnie, jak i już na wschodzie. Y, oznaka kobiety, oznaka płodności i kobiety, które wchodziły właściwie ten, y, stawały się kobietami. Dziewczynki, które stawały się kobietami, dostawały lanulę i potem nawet były, przez całe życie je nosiły, aż do grobu były chowane z lanulami. To jest symbol kobiecości i płodności.